O tym, jak wygląda świat, napisać można grube księgi.
Optymizmu w oczach blask i ciekawość to potęgi.
Wyobraźni pięknym statkiem odkrywamy tę zagadkę.
Książki, zdjęcia i widoki to w podróży naszej kroki.
Nastawiam ucha, życzliwym okiem patrzę, jestem uważny, odkrywam więcej znaczeń. Ciągle się dziwię, świat jest piękny prawdziwie. Wiatru szum, taniec chmury, to są cuda natury. Każdy człowiek księgą jest, płynąć sobie wciąż się stara.
Doświadczenia zbiera sam, ma talentów co niemiara.
Świat emocji, szczęścia mapę, w skrzydła wiatr swych marzeń łapie.
Choć nas każdy dzień przemienia, tyle jest do powiedzenia.
Nastawiam ucha, życzliwym okiem patrzę, jestem uważny, odkrywam więcej znaczeń. Ciągle się dziwię, świat jest piękny prawdziwie. Wiatru szum, taniec chmury, to są cuda natury. Nastawiam ucha, życzliwym okiem patrzę, jestem uważny, odkrywam więcej znaczeń. Ciągle się dziwię, świat jest piękny prawdziwie. Wiatru szum, taniec chmury, to są cuda natury.